W którymś momencie czterdzieści procent firmy musieliśmy zwolnić po prostu. Nie potrafiliśmy sprzedawać albo mieliśmy zbyt małą atencję jeszcze w pewnym momencie na to wszystko. No, popełnialiśmy też błędy po drodze, więc to są takie historie no, mało przyjemne. Dwie osoby były takie bardzo nakierowane na, na cele, na wzrost, a dwie osoby bardziej na ludzi, na taki ich trochę dobrobyt, żeby o nich zadbać. Po rozmowach z tymi pierwszymi dwoma to ludzie wychodzili po prostu rozjechani emocjonalnie i później mi się zdarzało przetłumaczyć tak naprawdę intencje tych pierwszych. No, lubiliśmy różnego typu wyzwania. Po prostu patrzyliśmy na swoje cele, co mamy robić, a nie co inni robią, nie? Żeby ich tam replikować.
Tak jak w sporcie, nie patrzymy na przeciwnika, nie?
Mhm. Ja czasami się dowiadywałem o nagrodach w ogóle z maila, jak ktoś nas zaprosił na jakąś tam aulę, nie? I tak nagle, o, dostaliśmy nagrodę za coś. Aha. No i dalej <laughs> swoje. My nie pracowaliśmy dla nagród, a się okazuje, że my ten progres robimy tak potężny, że nie zdajemy sobie sprawy, bo jak się robi tak kroczek po kroczku, to nie widzisz tej skali. I taki journaling to się chyba ładnie nazywa, bo to chodzi, żeby być w stanie zobaczyć drogę, jaką się przeszło. To też jest mocno motywacyjne.
Run when you hear that. I said, you better bet. I said.